I am going to show you how to exchange yourself batteries in the car keys for Toyota eighty-six. Save time and save money. Pokażę Wam, jak wymienić baterie w kluczach do Toyota osiemdziesiąt sześć, zaoszczędzić pieniądze i zaoszczędzić czas. You need a battery C A twenty sixteen. C A twenty sixteen. Potrzebujecie baterię C A dwadzieścia szesnaście. I bought my battery in the food store. They selling batteries everywhere. Ja kupiłam moją baterię w sklepie z jedzeniem. Obecnie sprzedają te baterie wszędzie. This is the key for Toyota eighty-six. To jest klucz do auta Toyota osiemdziesiąt sześć. When we turn key from this moment, this way, upside down, it has to stay like that till we finish exchanging batteries. Jak odwrócimy klucz w ten sposób, to aż do wymienienia baterii musi tak pozostać. Nie należy nic dłubać, przewracać, bo w środku jest ten specjalny system, który otwiera i zamyka drzwi. You can't touch anything inside, because inside is the system which is opening and closing door. This is why you have to exchange and finish exchanging your battery with the key upside down. To remove this battery, you need one tool, which is flat screwdriver. Żeby wyjąć tą baterię, potrzebujecie tylko jedno narzędzie, płaski śrubokręt, taki jak ten. Make sure to remove, um, ring because it will hold together um, key. You won't be able, able to open.
Zdjąć też wszystkie rzeczy, które wiszą na kluczu. Now, like I said before, logo up. Jak mówiłam wcześniej, że tylna strona musi być do góry podniesiona. Here, here in this frame where it's your ring, it's a little hole. Tutaj, w tym miejscu, gdzie jest zaczepione to kółeczko, jest taka dziurka. And you put into the hole the screwdriver and just flick it. I włożycie w tą dziurkę śrubokręt i tylko przekręcicie. I otworzy się klucz, zdejmiecie górę i pamiętajcie, że klucza nie wolno przewracać, bo zrobicie disruption systemu, który otwiera Wam drzwi i bagażnik. And remember, don't twist, don't touch anything inside, because inside is system, the system which is opening doors and your boot. Now inside you see small box. Teraz widzicie w środku takie małe jakby pudełeczko. Remember, don't twist on the other side your key. Pamiętajcie, nie przewracajcie kluczy do góry nogami. Here on the top it's a little hole. Tutaj u góry jest malutki taki zawiasik, taka dziurka. So you have to put screwdriver there and flick it. Musicie włożyć śrubokręt i to otworzyć. Take your time, don't rush. Nie śpieszcie się. Rusza się. It's opening. See? It's opening. Just lift it up slowly. Leave this key on the table. Can you... Połóżcie klucz na stole. This part is in the plastic little box and inside is battery. Ta część jest w takim pudełeczku i w środku jest bateria.
Now, over here, teraz tutaj, widzicie, tutaj jest troszkę białe, plastikowe, takie wycięcie. And you see over here white joining with black. You have to put the screwdriver and twist it. Musicie włożyć śrubokręt i żeby przekręciło się. The lid will open. Góra się otworzy. Widzicie, podnosi się. Take your time. Take your time slowly. It will work. Ach, okay. Now, look at the battery. Patrzcie teraz na baterię. Can you see where plus is located? Czy widzicie, gdzie krzyżyk jest? To w ten sposób musicie włożyć nową baterię. So you have to place new batteries this same way. We need to remove this battery. Teraz musimy tą baterię wyciągnąć. Can you see the gold? The gold part which is holding battery? Widzicie ten złoty taki mały pasek, druciki, który trzymają baterię? Plus three plastic handles i trzy malusieńkie plastikowe takie zawiasiki. One, two, three. Tutaj są jeden, dwa, trzy. Now we need to remove battery. Hold with your finger in the bottom. Trzymajcie palcem dużym na dole i włóżcie tutaj śrubokręt, żeby podważyć. And put your screwdriver over here to lift it up. And put your screwdriver over here to lift it up, and battery is up. Now you have to slide down because the handles holding battery. Teraz musicie wypchnąć do góry, wyciągnąć, bo te rączki trzymają baterię.
Do you remember how plus was located? I'm holding this same way, like that. Pamiętacie, gdzie ten krzyżyk był? Ja trzymam tak baterię, tak jak był włożony. Now you have to dispose this, not to mix your new battery with the old. Teraz musicie to odrzucić, żeby nie zamieszać nową i starą baterię. Now I've got a new battery with the plus locating this same way it was before. Teraz trzymam baterię w ten sam sposób, jak była włożona wcześniej. It might be a little bit difficult, but you have to try to put the battery to those three handles and then with screwdriver flick, hold this part. Może być troszkę niewygodnie, ale musicie włożyć tą baterię do tych trzech nóżek, a później śrubokrętem odciągnąć troszkę ten złoty pasek. Będziemy próbować. With the plus this same way it was before. One, two, and that have to be the same way. Okay, clicked. O, zrobiło klik. Sorry, my camera was moving all over. It's done. And cross is this way. Zrobione i cross is this way. W tą stronę. Teraz next thing is to put back this, this, uh, part, this box. That have to click and it have clicked. Musiało kliknąć i jest kliknięte. Now we have to place the same way pattern in the key. Musimy włożyć w ten sam sposób, tak jak jest um, wycięte w kluczach. If you can see this little hole and this plastic leg, widzicie dziurkę i tutaj wystaje taka mała nóżka, to musi być włożone razem i naciśnięte.
If it won't work, you have to use your screwdriver to help it out. Lift it out a little bit, because this is the way we have open. Teraz trzeba ten klucz złożyć z powrotem. Trzeba go teraz razem nacisnąć. It has to click. Ok. Słyszeliście ten odgłos. Teraz idziemy sprawdzić, czy auto się zamyka i otwiera. Now we're going to the garage to check if door is opening and closing. Let's check. The lights should blink. Światło powinno zabłysnąć. Zamkniemy. Pracuje. Otworzymy. Pracuje. How much money I have saved? Ile ja zaoszczędziłam pieniędzy? Jakieś trzydzieści dolarów. Musiałabym jechać do Toyota, zapłacić za zamienienie i za baterię. Najmniej trzydzieści dolarów. So I have saved minimum thirty dollars driving to Toyota and, uh, paying for battery and for the work.